Właściwie to trudno mi powiedzieć, bo troszeczkę wpraszamy się do, na uroczystość Lucjana Rydla i Jadwigi Mikołajczykówny w Bronowicach, ale co tam, pojawia się tam pół świata nadprzyrodzonego, w związku z tym zawsze można się gdzieś ukryć za węgłem, za futryną, tak jak to zrobił, tak jak to zrobił Wajda w, w swojej ekranizacji Wesela, czy w swojej interpretacji Wesela. Wesele Stanisława Wyspiańskiego, od imprezy do polityki, jak to na weselu, bo Polacy inaczej nie świętują, zawsze na tą politykę musi zejść. Wesele Lucjana Rydla z Jadwigą Mikołajczykówną odbywało się w roku tysiąc dziewięćsetnym w Bronowicach pod Krakowem. Była to wieś ulubiona przez bohemę artystyczną krakowską, w związku z tym była to wieś modna wśród inteligencji. Małżeństwo pana młodego i panny młodej było mezaliansem, bo mimo tego, że gościli inteligenci w Bronowicach, to mimo wszystko inteligencja krakowska uważała dalej chłopów za ludzi gorszych i, i nie było to akceptowane. Chociaż Lucjan Rydel, poeta, nauczyciel gimnazjalny, nie był pierwszym, który żeni się z chłopką. Poprzedza go w tej, na tej drodze i Włodzimierz Tetmajer, malarz, który w weselu występuje jako gospodarz, i także sam, sam Wyspiański, który również ożenił się ze służącą swojej ciotki. W związku z tym, że mamy tutaj do czynienia z mezaliansem, z, pojawiają się z mezaliansem i z ludźmi, znaczy z różnymi środowiskami łączonymi w tym związku, pojawiają się goście pana młodego i goście panny młodej. Każda z tych postaci to są postacie realne. Poetę prezentuje, znaczy poeta to Kazimierz Przerwa-Tetmajer, kultowy poeta Młodej Polski, dziennikarz to Rudolf Starzewski, genialny redaktor krakowskiego Czasu, bardzo zdolna osoba. Radczyni to Antonina Domańska, żona radcy, o tym będzie.
Natomiast po drugiej stronie z Bronowic pojawiają się siostry panny młodej, Anna Mikołajczykówna jako gospodyni, Maria Mikołajczykówna jako Marysia, Wojtek, ojciec, dziad, czepiec Klimina. Oprócz tego pojawia się także ksiądz, który prezentuje takie właściwie środowisko trochę chłopskie, bo z klasy chłopskiej się wywodzi, troszkę inteligenckie, bo przez sam fakt przyjścia do, do stanu duchownego i zdobycia wykształcenia wszedł do warstwy inteligenckiej. Oraz przedstawiciele mniejszości narodowej żydowskiej Rachela i Żyd. Jeżeli chodzi o gości, którzy tutaj się pojawiają, i z Krakowa inteligencja, i z Bronowic chłopi, to mamy tutaj tą, tą fascynację kulturą chłopską, bo z niej wynika związek właśnie Lucjana Rydla i Jadwigi Mikołajczykównej. Jest to postawa chłopomańska, ludomańska, czyli fascynacja kulturą wsi. Takie poglądy ludomańskie prezentuje pan młody. Widać to w cytatach, gdzie mówi: tak to czuję, tak to słyszę i ten spokój, i tę ciszę. Wieś go uspokaja, nadaje sens życia, której do tej pory nie mógł znaleźć w Krakowie wśród inteligencji. W tym czasie panowała, modna była również postawa dekadencka, czyli takie przekonanie, że życie nie ma sensu, że wszystko zmierza ku katastrofie, że właściwie nic już człowieka nie czeka i nie cieszy. Znajduje również w, na wsi wolność od savoir-vivre, wolność od takiej przytłaczającej mieszczańskiej kultury i nakazów zachowań. Mówi o tym: od miesiąca chodzę boso, od razu się czuję zdrowo, chadzam boso z gołą głową, pod spód więcej nic nie wdziewam, mój ulubiony fragment, od razu się lepiej miewam. Pan młody w ten sposób się zachowując, sam się świetnie czuł, natomiast pogubił się w tej obyczajowości i w tym savoir-vivre, bo od tego nie ma ucieczki, forma obowiązuje niezależnie od tego, czy jest to środowisko mieszczańskie w znaczeniu krakowskie, czy środowisko chłopskie. Panna młoda przypomina panu młodemu, jak się powinien zachować. Trzeba być w butach na weselu. Normy obyczajowe też obowiązują na wsi. Tutaj pan młody troszeczkę z Ferdydurke zachowuje się tak jak bohater Ferdydurke, oczekując, że ta wieś jest poza formą, jest czymś, co jest takim wolnym.
Pan młody w tych swoich postawach ludomańskich stara się nie dostrzegać tej ciemnej strony wsi, a ciemna strona wsi to rabacja galicyjska tysiąc osiemset czterdziestego szóstego roku, gdzie chłopi wyrazili, znaczy był to rodzaj zemsty, oczywiście podsycane nastroje przez władze zaborcze, ale był to rodzaj zemsty za wielowiekową, za wielowiekowy ucisk. On mówi, myśmy wszystko zapomnieli, mego dziadka piłą rżnęli, myśmy wszystko zapomnieli. Postawy ludomańskie prezentuje również gospodarz. On może nie fascynuje się tak jak pan młody folklorem tak bardzo, natomiast zauważa w chłopach potęgę. Porównuje ich do, król, do króla Piasta, mówi o tym, że są szczerzy, są pracowici, są pobożni. Ta potęga jest, tak go fascynuje, że uważa, że można chłopów dopuścić do udziału w sprawie narodowej, bo przecież wiadomo, że powstania, które do tej pory miały głównie charakter szlachecki, nie, nie spełniły się właśnie dlatego, że szlachta, mimo tego, że miała prawa polityczne, mimo tego, że decydowała o losach Polski, to jednak była w mniejszości, bo tych chłopów było o znacznie więcej, ale oni nie byli w sumie w większości uświadomieni, nie, kto jest dla nich ważny i byli przede wszystkim tutejsi, a nie Polacy. Chociaż w weselu widać już, że chłopi garną się do edukacji i garną się także do współdecydowania o prawach, o sprawach Polski. Czepiec mówi, jakby przyszło to do, jakby przyszło co do czego, Wiszpon, to my to gotowi, my są swoi, my są zdrowi. Widać, że gotowi są również do działań niepodległościowych. Stąd też nie ma się co dziwić, że gospodarz zleca misję organizacji powstania, misję, którą daje mu Wernyhora, właśnie chłopu Jaśkowi. Co nie znaczy, że nie zdaje sobie również sprawy, że chłopi są zapalni jak sucha słoma, tylko im zabłysnąć nożem, a zapomną o imieniu Bożem. Wesele to także rozmowy towarzyskie, ale te rozmowy towarzyskie, na przykład między kobietami Kliminą i Radczynią, pokazują przepaść między chłopami i inteligencją.
Wyście sobie, a my sobie, każden sobie rzepkę skrobie, mówi radczyni, dystansując się wobec chłopów. Chociaż właściwie i radczyni, i Klimina prezentują, reprezentują elity wiejskie, bo przecież Klimina jest po wójcie wdową, a radczyni jest żoną radcy, więc jest kimś, powiedzmy, też prezentuje, reprezentuje elity w, w swoich środowiskach. Wydarzenie, wesele to również wydarzenie towarzyskie i przechodzimy właśnie do tych rozmów po, o polityce, które toczą się pomiędzy mężczyznami. Czepiec, chłop, jest to nazwisko autentyczne, zaczepia dziennikarza na weselu i chce z nim wymienić się poglądami, chce się dowiedzieć czegoś więcej niż tylko to, co jest w gazetach. Natomiast dziennikarz z jednej strony chce odpocząć, na weselu poszukuje czegoś innego, poszukuje być może właśnie tej ludomanii, tej fascynacji wsią, nie chce zajmować się tym, czym zajmują się zwykle, z czym zajmuje się zwykle na co dzień w redakcji. Ale przy tej dyskusji widać takie lekceważenie dla swojego interlokutora ze wsi, bo mamy tutaj, a to czytaj, kto ciekawy, wiecie choć gdzie Chiny leżą. Być może ta postawa lekceważenia w stosunku do Czepca wynika z tego, że dziennikarz boi się właśnie tej uświadomienia chłopów, bo najgorsza rzecz to uświadomiony niewolnik. Ja myślę, że na waszej parafii świat a, dla was aż dosyć szeroki. Byle polska wieś zaciszna, byle polska wieś spokojna. Znowu w tle tutaj dźwięczą nam echa rabacji galicyjskiej. Czepiec jest świadomy tego, że tych, i, tych nastrojów anty, powiedzmy, czy dystansujących się wobec chłopów, ale podkreśla swoją gotowość do walki o Polskę. Z takich jak my był Głowacki. Czepiec też widzi, potrafi ocenić inteligencję, jaka ona jest. A ja myślę, że panowie duza by już mogli mieć, ino oni nie chcą chcieć. Dostrzega tą, ten dekadentyzm szlachty, chociaż wydawałoby się, że może tego nie powinien widzieć. Z drugiej strony Czepiec również do w takiej szlachcie dekadenckiej, zniechęconej wobec życia i wobec działania, upatruje wciąż przywódcy. To oni mają zacząć, a chłopi się ewentualnie dołączą.
Jeżeli chodzi o politykę, to ta, ta warstwa polityczna jest rozwinięta przez wprowadzenie duchów do utworu. To nie pierwszy utwór, który duchy wprowadza, chociażby ukłon w stronę romantyzmu. Tą osobą, która łączy światy nadprzyrodzony i realistyczny, jest Rachela, Żydówka, poetka, która nie, nie pisze. Kojarzyć się może z Orciem z Nieboskiej Komedii Zygmunta Krasińskiego, który także nie tworzył, a widział więcej i czuł więcej. Pierwszą zjawą i zjawą taką kluczową jest Chochoł, który mówi, że zjawy, które się będą pojawiać, są to zjawy, które będą charakteryzowały osoby, do których przychodzą. Co się w duszy komu gra, na wesele przyjdzie w tan, mówi Chochoł. Mamy zjawy w weselu, które przychodzą tylko do jednej osoby, jest ich pięć, widmo, Stańczyk, poeta, hetman i upiór, i zjawy widziane przez wiele osób, taką zjawą jest Wernyhora. Pierwszą zjawą, która się pojawia w weselu, jest widmo, to aluzja do Ludwika de Laveaux, narzeczonego Marysi, siostry Panny Młodej, chłopki, która poprzez spotkanie z, ze swoim dawnym narzeczonym przekonuje się, że decyzje, które podjęła, były decyzjami słusznymi. Ona tęskni za tym Ludwikiem, ale kiedy on chce ją jak gdyby zabrać na tamten świat, tak jak to mamy tutaj taką aluzję do romantyczności Adama Mickiewicza, to Marysia czuje trupi ciąg, chłód i boi się. Ona trzyma się kurczowo życia, nie, nie tak jak Karusia w romantyczności, która chciałaby, żeby została zabrana przez Jasieńka na tamten świat właśnie, a ona mówi do swojego męża: przytul mnie, Wojtecku, do ciebie, do siebie, wolę ciebie, wolę ciebie. Mimo tego, że jak Wojtek podkreśla, było to małżeństwo Marysia i Wojtek z, z rozsądku, bo kobieta sama na wsi nie utrzymałaby się z, z pracy na roli, bardzo ciężkiej zresztą. Wojtek tutaj też uświadamia sobie tą prawdę, że Marysia go nie kochała. Kolejną zjawą jest zjawa Stańczyka. To błazen ostatnich Jagiellonów, symbol mądrości narodowej, politycznej. Pojawia się dziennikarzowi Rudolfowi Starzewskiemu, który należał do Towarzystwa Stańczyków.
Towarzystwo Stańczyków było to towarzystwo konserwatywne, które obwiniało Polaków, czyli siebie, za utratę niepodległości, brało winę na siebie i z drugiej strony przedstawiało taką politykę, czy tak, taki sposób bycia lojalności wobec Austriaków. Stańczyk taką postawę nazywa komediancką, śmieszną, daje w związku z tym dziennikarzowi błazeńską laskę i mówi: mąć nim wodę, mąć. Dziennikarz uświadamia sobie, że to, co robi, że w swojej gazecie, znaczy w swojej, tam gdzie był redaktorem naczelnym, upowszechniając takie poglądy, usypia nie tylko siebie, ale także usypia brata mego. Zamiast szykować się do jakiegoś, do jakiejś walki o państwowość, o powrót państwowości polskiej, to oni jak gdyby rozpaczają nad tym, co się już wydarzyło, nie robiąc nic, by to, by to zmienić. Ale już w spotkaniu z poetą widać, że dziennikarz się zmienia. Gdy poeta, dekadent, mówi daj dłoń, dziennikarz mówi daj mi spokój. I widać, że tutaj już jest troszeczkę inne podejście. Temuż poecie, dekadentowi, pojawia się rycerz, zawiszać czarny, symbol siły i wiary w zwycięstwo. Zresztą rycerz mówi: niosę dań orężny szał. I właściwie tutaj po tej scenie oczekiwać byśmy mogli, że ten orężny szał przejmie poeta i będzie ją niósł w swojej poezji. Będziemy mieli taką, będzie tworzył poezję tyrtejską, zachęcającą do walki. Ale kiedy poeta chcący zobaczyć, co się kryje za przyłbicą, podnosi tę przyłbicę u rycerza, okazuje się, że tam jest noc, śmierć, noc. To jest odbicie jego właśnie tego dekadentyzmu, tego, że on nie wierzy właściwie, nie wierzę w nic, nie pragnę niczego na świecie, jak mówi w jednym ze swoich wierszy. Chociaż po zniknięciu rycerza spotyka się z panem młodym i mówi: niedołęga byłem, Polska to jest wielka rzecz. Także tu możemy oczekiwać, że również podejmie rękawice i będzie walczył. Panu młodemu pojawia się hetman, czyli Ksawery Branicki, symbol zdrady, kosmopolityzmu, symbol prywaty. Dlaczego? Dlatego, że zarzuca hetma, panu młodemu związek właśnie z dziewczyną ze wsi. Czepiłeś się chamskiej dziewki, mówi hetman. Chociaż widać tutaj w takim razie, że pan młody nie jest wolny od wątpliwości, Czy ten mezalians to rzeczywiście jest słuszny wybór, czy warto na przykład wchodzić w konflikt ze swoim środowiskiem. Kolejną zjawą jest dziad. Przepraszam, dziad, to znaczy kolejną zjawą jest upiór, który pojawia się dziadowi. Upiór to Jakub Szela, przywódca właśnie wspomnianej rabacji galicyjskiej, a dziad najprawdopodobniej był tym uczestnikiem tej, tego wydarzenia, skoro mówi o nim upiór, boś brat drżyj. A dzisiaj jestem swat. On tutaj prosi o miskę wody, chce ręce umyć, chodzi tutaj symbolicznie w ten sposób, chce się wybielić, chce, no właśnie, przyszedł na wesele, gdzie zebrała się przedstawiciele i chłopów, i inteligencji, więc można mówić o jakimś pojednaniu narodowym, ale w sumie ręce myć, gębę myć, suknię prać nie będzie znać. To jest tylko taka, takie zjednoczenie, porozumienie pozorne. Jak widać. Zjawy to także Wernyhora, legendarny kozak, poeta wieszcz, który zasłynął, zasłynął z przepowiedni o odrodzeniu Rzeczypospolitej wspólnie z Ukrainą, bo przecież tutaj mamy do czynienia z bohaterem z kręgu właśnie ukraińskiego, kresowego. Wernyhora przychodzi do gospodarza z misją. Mówi, pomówimy o przymierzu. Dlaczego? Dlatego, że gospodarz, tak jak już mówiłam, Włodzimierz Tetmajer jest nie tylko malarzem, ale jest także działaczem ludowym, był posłem na Sejm, jest najlep- najbardziej odpowiednią osobą, która mogłaby stanąć na, na, na czele takiego powstania. Natomiast gospodarz, jak to na weselu, jest pijany i żona, jak widać tutaj rola gospodyni, i żona nie chce go po prostu puszczyć, puścić, żeby w listopadową noc gdzieś jechał, właściwie po co. Żeby nie zawieść tego zaufania zjawy, gospodarz przekazuje tę misję, jak już mówiłam, Jaśkowi. No i tutaj te sympatie chłopskie i ta postawa ludomańska ma swoje odbicie. Jasiek co robi z darami, które zostawia Wernyhora?
Mamy tutaj dwa takie ślady, świadectwa bytności Wernyhory. Jest to złota podkowa. Gospodarz uważa, że trzeba ją pokazać zgromadzeniu, żeby, że ona jest symbolem zwycięstwa, symbolem powodzenia dla powstania, bo przecież jest to symbol szczęścia. A gospodyni, żona jego, chowa to do skrzyni. To jest moje własne i nie dzielić się z tym, dzielić się z tym z nikim nie należy. Kolejna rzecz, którą zostawia Wernyhora, najważniejsza, to złoty róg, bo na jego rycerny głos spotężni się duch, podejmie los. Czyli mamy tutaj sytuację taką, że jest to symbol takiego znaku do powstania, bez tego się nie da, bo to jest także symbol wiary w zwycięstwo. Mamy tutaj Chochoł. Chochoł, który próbuje ratować sytuację, bo Jasiek zgubił złoty róg, chowa, tracąc, tracąc, sięgając po swoją własną czapkę, natomiast to, co narodowe, to, co cudze, to jest nieważne. Chochoł to róża w słomianej osłonie, to symbol odrodzenia. W związku z tym chocholi taniec z jednej strony to działanie bezsensowne, które wynika z, z niemocy, ale może lepsze jest takie działanie niż jakieś nieprzemyślane czyny, które doprowadzą do kolejnej klęski. Chochoł daje czas na dojrzenie narodu do skutecznej walki. Bardzo dziękuję za uwagę.